Mamy już schemat do zadania, czyli dwa źródła połączone zgodnie. Mamy uwzględnione na schematach te rezystancje wewnętrzne, o których jest mowa w zadaniu. W momencie połączenia odbiornika i zamknięcia obwodu tu będę miał jakiś prąd w kierunku przeciwnym do tego prądu będę miał spadki napięć, czyli tu tak i tu tak. I mamy zrobić tak, mamy tak dobrać wartość rezystancji tej, żeby różnica między zaciskami była równa 0. Różnica potencjałów, czy też napięcie. Zwał jak zwał. Mówiąc inaczej jeszcze, musimy doprowadzić do takiego stanu, że to E2 i spadek napięcia ten URW2 będzie wynosił tyle samo, co to, czyli RW1, E i R. To ma być sobie równe. Jeżeli te spadki napięć będą równe tutaj temu, co tutaj, no to wtedy nie będę miał różnicy potencjałów, czyli będą takie same potencjały. Jeżeli będą takie same potencjały, no to co? No to ta różnica będzie 0. Wiem, że trochę masło maślane dzisiaj, ale jakoś może trochę słabszy dzień. Jeszcze raz ja sobie naniosę tutaj te nasze dane. Tu zaznaczę E na czerwono. Jeszcze raz zaznaczę na czerwono spadek napięcia. Tu mam ten prąd i tu mamy spadek napięcia, tu mamy siłę elektromotoryczną i tu mamy też spadek napięcia. Zgodnie z tym, co napisałem, to E2, jeżeli przyjmiemy kierunek zgodny z kierunkiem, kierunek obchodzenia oczka zgodny z kierunkiem ruchu wskazówek zegara albo po prostu zgodny z tym prądem, to mamy tak. E2 odjąć URW2 ma być równe E odjąć RW1, URW1, URW1 odjąć UR. I to było E1. Czyli URW2 musi być równe URW1 i UR.
Tak, oczywiście napisałem, że nie mam teraz miejsca. Przerzucę sobie to gdzieś tam na boczek, powiedzmy tu. Zmienię kolorek na trochę przyjemniejszy i teraz jedziemy. Każde napięcie to jest I razy R, czyli jeżeli URW 2, no to I razy 0,7 to się równa. Jeżeli RW1 to jest I razy 0,5, tak, RW1 to jest 0,5, odjąć I razy R. Dzielimy wszystko przez I i otrzymujemy 0,7, to się równa 0,5 minus R. Czyli przerzucamy sobie, tylko że gdzieś tu powinien być plus. W momencie, kiedy sobie to równanie pomnożymy jeszcze przez minus 1. Mam nadzieję, że się połapiecie. Dzisiaj jakiś straszny dzień, jeżeli chodzi o rozwiązywanie zadań, więc przeanalizujcie sobie to od tego miejsca. Podstawcie za spadki napięć po prostu prawo Ohma, czyli I razy R. Tu trzeba uważać sobie oczywiście na znaki, żeby nie wyszły takie głupoty, jak mi przed momentem mogłoby wyjść. Summa summarum otrzymujemy, że to jest 0,7 odjąć 0,5, to się równa 0,2. Sorry za dzisiaj. Słaby dzień na <laughs> rozwiązywanie zadań, niestety. Także tego, znowu prawo Ohma, trochę rezystancji zastępczej, no i właściwie tyle. Jak coś jest niejasne, dodajcie znać, postaram się jakoś to najwyżej w lepszej trochę formie jeszcze nagrać innego dnia. Na razie.